Szczęść Boże! Bracia i siostry, wysławiajmy Boga, który nam udziela pomocy i podtrzymuje naszą nadzieję. Posłuchajcie dobrych i krzepiących słów, które dają moc i energię do życia codziennego. Bóg mnie kocha. Akceptuję, szanuję i lubię siebie i swoje ciało bez względu na to, jak wyglądam. Daję sobie prawo do sukcesu w życiu. Doceniam siebie, więc potrafię się cieszyć z moich sukcesów. Dostrzegam, akceptuję, szanuję i doceniam całą doskonałość w sobie i wokół siebie. Jestem bezpieczny, niewinny i godny wobec Boga. Jestem bezpieczna, niewinna i godna wobec Boga. Otwieram się na moje najwyższe dobro w każdym obszarze mojego życia. Otwieram się na moje najwyższe dobro, przejawiam już teraz w moich myślach, słowach i czynach. Zasługuję na wszystko, co Bóg i Wszechświat ma dla mnie najlepszego. Jestem godny pełnego doświadczenia boskiej miłości, mocy i kontaktu z Bogiem. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Panie nasz Boże, daj nam spokojny dzień i odnów nasze siły, abyśmy przez Ciebie pokrzepieni służyli Tobie ciałem i duszą przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Bracia i siostry, zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy słońce zaświeci o świcie i zbudzi nas nowy dzień, prosimy, Stwórco wszechświata, Byś nas otaczał opieką i chronił w swojej dobroci. Niech serca, nawet uśpione, przez sen czuwają przy Tobie, a kiedy zbudzi je zorza, niech Ciebie wielbią z weselem. Niech ciało zdrowiem się cieszy i duch gorliwość odnajdzie, a Ty swym światłem przenikaj głębokie nocy ciemności. O spraw to, Ojcze najlepszy, przez Syna Twego, Chrystusa, co z Tobą w duchu jedności króluje w blasku na wieki. Amen. Wszechmogący, wieczny Boże, wieczorem, rano i w południe oddajemy Tobie chwałę i pokornie prosimy. Usuń z naszych serc ciemności grzechu, abyśmy doszli do prawdziwego światła Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Moje ciało, umysł, duch i dusza są zawsze w Bogu. Boże, wysłuchaj modlitw naszych. Miej nas w swojej opiece i udziel nam swojego błogosławieństwa. Amen. Niech zawsze Ojciec Niebieski będzie blisko Ciebie i niech Cię wzmacnia na ciele, duszy i umyśle. Miłosierny Jezus osłoni najdroższą krwią swoją i napełni swoim Duchem Świętym. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami. Niech Bóg was błogosławi i da wam dobry, radosny dzień. Amen.